Przejdźmy dzisiaj do kuchni włoskiej i zróbmy smażony makaron, a w zasadzie takie spaghetti na smażonym makaronie. Będziemy do tego potrzebowali gran padano, troszeczkę bazylii, ze 150 gram cebuli, koncentrat pomidorowy, makaron oczywiście i pomidory. W pierwszej kolejności co robimy? Zanim zaczniemy obierać sobie cebulę, ja tutaj wleję wrzątek. Po co ten wrzątek wlewam? Po to, żeby sparzyć pomidory i bez problemu obrać je ze skórki. A teraz możemy zająć się siekaniem naszej cebuli. W międzyczasie sobie gotujemy nasz makaron. Natomiast cebulkę już posiekaliśmy, to sobie ją troszeczkę podsmażymy. W międzyczasie ja również zblendowałem nasze pomidory. Oczywiście jeśli ktoś nie ma blendera, zawsze można oddzielić pestki od miąższu, przecisnąć to przez sito i przemieszać. Także podsmażymy sobie cebulkę i będziemy dodawać kolejne składniki. Do naszej cebulki możemy od razu też dodać bazylię i to wszystko przemieszać i podsmażyć. Wtedy się taki fajny aromat z tego wszystkiego wydobędzie. Dalej dodamy nasz koncentrat pomidorowy i to troszeczkę przemieszamy, żeby to się tak zgęstniało. A zaraz to rozrzedzimy. Bez najmniejszego problemu. Troszkę przykręcę, żeby wziąć i żeby się to wszystko nie przypaliło. Więc przemieszamy to troszkę z koncentratem pomidorowym. I żeby to wszystko rozrzedzić, dodajemy nasze pomidory zblendowane i możemy troszeczkę dodać też gran padano. Będzie miało to fajny taki smak. I przemieszamy. Będziemy mieli już sosik w sam raz. Teraz możemy wziąć, podkręcić ogień, żeby był większy. Jak będzie większy ogień, to ta kwestia wody się po prostu odparuje, a w ten sposób nasz sos zgęstnieje. Makaron już nam się ugotował, to wlejemy troszeczkę oleju na drugą patelnię i będziemy mogli sobie ten makaron obsmażyć, żeby on był taki bardziej fajnie smażony.
I w ten sposób mamy nasze spaghetti albo nasz smażony makaron. Na górę oczywiście posypujemy parmezanu troszeczkę, bo wtedy smak jest totalnie, totalnie inny, jeśli jest spaghetti z parmezanem. Widzę, że mały się już niepokoi, to trzeba dawać do stołu. Wszystkim smacznego życzę.